No. No, ja też. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem. Niechże ta noc cicha i święta niesie wszystkim wam, drodzy wrocławianie, w szczególności pokój, ale i nie tylko wrocławianie, wszyscy ci, którzy świętują tego roku, życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Wesołych świąt.
Najlepsze życzenia.
Wszystkich moich bliskich zdrowych, wesołych świąt.
Też Uważajcie, jak podskoczycie, to może do puszki coś
A kocham się Musia?
No życzymy zdrowych, wesołych świąt. Mam nadzieję, że się spotkamy i że spędzimy wspaniałe święta razem.
Najserdeczniejsze życzenia dla wszystkich, wszystkich znajomych. <laughs> Nie, stop!
Nie, to pójdzie.
Wytnijcie to.
Z uchem. No. Nie, dobra, bez kitu, bez jaj. No, nie jestem jedyna. Mówcie coś.
Kolorowej choinki.
Tak, dużo prezentów pod choinką i e, udanego Sylwestra, takiego szampańskiego, nowego roku, e, cudownego i w ogóle wszystkiego naj, naj.
Tradycyjnie, żeby nowy rok był lepszy niż ten stary.
Tak, tak, dokładnie. Już?
Dobrze znamy
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzą Paulinka
i Ewelinka.
Ale to byście... Ja mogę trzymać.
No i dokładnie tak jak Ola i Zuzia możecie złożyć życzenia.
Cześć, <laughs> jestem Ola Szafraniec i Zuzia Efimienko. Na rynku jest bardzo fajna akcja. Chcieliśmy złożyć życzenia wszystkim wrocławianom i oczywiście całej swojej rodzinie. Zapraszamy na rynek, sianko bardzo ładnie pachnie i mamy nadzieję, że się przyda na święta. <laughs> Dziękuję.
I zapraszamy oczywiście na nasze mecze wszystkie. Pozdrawiam i wesołych świąt.
Leci? Dobra. E, chciałam moim rodzicom złożyć serdeczne życzenia tutaj z pięknego miasta Wrocław e, i powiedzieć im, że za tydzień będę w domu, także mogą jakąś imprezę szykować. Dziękuję.
No to całej mojej rodzince z okazji Świąt Bożego Narodzenia wszystkiego najlepszego.
Ja widzę, że pan wysupał jakieś
Dla całego dwa dziewięć, dla klasy pierwszej E, A. Kolega dla klasy pierwszej A.
No i, i dla wszystkich ze szkoły.
Dla całej rodziny.
Ja też.
I żeby te dzieci, które nie mają takich ładnych świąt, żeby w końcu miały.
Świetnie.